Smocza Jama. Jaskinia na zachodnim zboczu Wzgórza Wawelskiego, o łącznej długości korytarzy 270 metrów i wysokości do 10 metrów, w której według legendy miał niegdyś zamieszkiwać smok wawelski. W końcu XIX wieku zbadano wnętrze groty i znaleziono w niej jedynie kości zwierzęce. Ze starych przekazów wiadomo jednak, że we wnętrzu wawelskiego wzgórza było sporo różnych grot i pieczar. Były one wykorzystywane przez biedotę w celach mieszkalnych. Dziś już nikt tu nie mieszka, nie ma też żadnego smoka. Ale na pamiątkę legendy stoi przed wejściem do jamy od strony Wisły wielka rzeźba smoka.